Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj gram w obby bez kolorów. Czerwony cię zabije, okej. Wyciszyłem muzykę, bo jest z prawami autorskimi. 100%. Nie wiem, czy to był czerwony. Wziąłem sobie tryb medium. A nie, to nie był czerwony. A, kurde, źle. Wziąłem sobie tryb medium i ogół. O. I no i to, wiecie. Aaaa! Jestem słaby.
Boże, ale ty narzekasz. Weźcie lepiej, przymierzcie te koszule. No, no idź, idź, idź.
Okej. To jest różowy czy czerwony? Nie wiem. Ja się nie znam na kolorach. No i w ucho musiałem się podrapać i spadłem. Ja to jestem nie do pokonania. W dedach. Ła! O kurde, tutaj nie patrzyłem. Okej.
Koszulek Rywala? Dlaczego nie jestem nagle przypakowany? To nie działa.
It rising tacos, alright sky, tacos, quality question. Excuse me, the rice, we need, and rising tacos, łap, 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 i na nina. Sorry, że tak sobie śpiewam. Raczej za śpiew nie będę miał praw autorskich. Esa. Yo, yo, yo. Sorry za dźwięki w tle, po prostu oglądam Lakarnuma.
Stary, poczuj moc. W tym coś jest.
Nie no, wiecie co, dajcie spokój, ale jakiś porażek.
Jestem, kolega do mnie dzwonił, sorry, sorry. Dobra, już jestem. Okej.
To już jest jakieś przegięcie. Niewiele brakowało i nie miałbym połowy nogi. I to wszystko tylko dlatego, że
Chwila. Ciekawe, czy to na telefonach też działa, ale chyba nie.
Tylko po to, żeby się dziewczynom podobać.
Typ grafiki to to jest? Nie.
Ja to mam na sobie od początku odcinka. Serio, przebijcie sobie.
<sighs> Zaraz będę musiał kończyć filmik, bo idę do kolegi, do tego, co do mnie dzwonił.
To było mega sexy.
Dobra. Cyk. Cyk.
A to szkoda.
Na szczęście wywalić mam wystarczy dla
No. Fajnego mam w ogóle skina? Tak, wiem, fajny. Shit.
Łukasz Nowacki, ciebie już całkiem, że tak powiem, porąbało. Łukasz się porąbało, mówię ci. W tej szkole może być tylko jeden.
No jak to przejść? Ej!
Ona tutaj leżała, znalazłem. No to mi tam zostawić. Strugasz wariata człowieka. No naprawdę.
A.
Trzeba było ją wejść do pani Woli. A wy co tu robicie? Hm?
Okej. Nie no. Kill me. Kill me! Kill me!
Kurde, Zośka to została świrem na moim punkcie. No inne lasy też. Ale
O nie, o nie, trzeba wyciszyć, bo będą prawa autorskie.
Za to jej przyjaciółka Sylwia
Musiałem wszystko wyciszyć.
z Kajtkiem i namówić go, żeby stał się ale ten nie chce o nim
Oszczędzę wam ten. Nie wiem, czy na słuchawkach oglądacie, ale oszczędzę wam słuchu.
Chyba nie chcesz sobie tego
I
A Łukasz się nigdy tak nie iskrzyło.
Kill me!
No, to nieźle. Wiesz o tym, że jakby Kajtek chciał, to by też taki był. Wiem, ale z niego jest jeszcze strasznie wiele.
Tak, to to, co wy robicie, jest bardzo dorosłe. Bardzo!
Ogólnie nie rozumiem, co z nami robić. I dlatego to ty musisz zrobić mężczyzna.
Mam czeka? Mam.
Wojsku, ja wiem, co to znaczy i on tego nie chce.
Jak chłopca zrobić mężczyzną?
Mam czeka.
Nie
A.
to wyskoczy!
No jo.
Za skomplikowany proces dojrzewania ludzkiej płciowości odpowiada głównie
I Rising Tacos.
To Sylwia.
Nie chcę mieć praw autorskich po raz drugi, bo już raz miałem, gdy chciałem wam wstawić Sonika oryginalnego dwójkę.
Podać Kajtkowi
Mam czeka. Czeka, czeka, czeka. Czeka, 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 mam.
Długą siwą brodę ja przeżyłem w moim życiu. Usuwałem się starszego kolegi. Nie, nie!
To inaczej skończyć jak Nathan Malcolm, a uwierzcie mi, tak skończyć nie chcemy.
Okej.
To chyba rzeczywiście jest dobry pomysł, tylko on jest jakiś niebezpieczny, czy jak? No co ty, przecież to jest hormon, naturalny w ogóle. Tylko jest problem, bo
Oszczędzę wam uszu po raz kolejny.
czysty testosteron jest tylko w zastrzykach.
Ale zapamiętajcie, jak zaraz się wydrę, to nie jest moja wina.
To ja Chwila, moment.
Tylko tego obby.
Myślą też, że
Podać Kajtkowi sterydy, które zawierają testosteron, czy to męski hormon. Są przekonane, że to rozwiąże problem
Kill me! Kill me!
Nastolatki nie zdają sobie sprawy, że te tabletki mogą być bardzo niebezpieczne dla zdrowia chłopaka.
A, debil ze mnie, bo ja się... Nie, co ja robię?
Lekkie! No, prawdopodobnie się skończy to w ten sposób, że Kajtek no albo będzie to jest program szkoła, która to zbiera, albo ewentualnie to całego testosteronu stanie się
Nie będę się darł. It rising tacos. Alright sky, tacos. When I watch, it's in your eyes. Chyba ten film będzie się nazywał Rage'uje się 2. Nie wiem. Albo nie, będzie się nazywał po prostu Obby bez kolorów. Gram w Obby bez kolorów.
17 albo 18.
Kill me.
Sylwia czeka na Zosię, która przynosi do szkoły kapsułki z testosteronem.
Okej.
King Kong kontra Godzilla. Możecie mi napisać w komentarzach, którą z tych postaci jest pani włosy albo Kajtek. Osobiście i pani włosy właśnie to Godzilla.
Podać swojemu chłopakowi. Przyjaciółki wierzą, że dzięki tym tabletkom Kajtek stanie się bardziej mężczyzną i wreszcie upodobni się do drwala.
Dobra, ile mam tego dać? Pisali 3 kapsułki dziennie, ale tutaj przynajmniej 5, w końcu to się spieszy. No i to mało powiedziane.
Okej, czy ja jestem debil, czy testosteron nie może taki
Mm.
No nie?
Chyba...
Ewentualnie polecam mój sposób brania leków.
A.
Biorę garść leków, które muszę w twarz, tyle ile wpadnie, to jest odpowiednia dawka.
Kamera. Skąd oni wiedzą, że nagrywam? Takie małe pytanie. O, to już zaraz koniec obby.
Mi się wydaje,
Szybko się w to wyrobiliśmy. W 8 minut, znaczy...
że jakby to 7 na siłę.
Oczywiście film będzie trwał jeszcze dłużej.
Były siłowni, przysięgam, jedna siłownia, dosłownie jedna siłownia. 3 metry czterochowe.
Łukasz coraz lepiej czuje się z nowym wyglądem. Jest pewny siebie i widzi, że ma coraz większy
No jak nie było tam czerwonego?
Cześć.
A.
Co tam? Gdzie on ma zarost? Jakoś zarostu nie widzę nigdzie. Przykrywają go te rude plamy na twarzy. To jest zarost?
<laughs>
To robota dla prawdziwego
O, sorry. Sorry, man.
Ale szybko, bo to tam normalnie się marzeń mamy.
Wiem, jestem słaby z Angola.
Poklepał nogę jak do pieska.
Tam, tam, tam. Tam do siebie skocznie też. I z tą skrzynią ostrożnie, bo jest ślisko. Spokojnie, spokojnie.
It's Roblox time. Ostatnio wyszedł film Minecraft, to ja czekam na film Roblox. Bo ja oficjalnie się przyznam, że wolę Robloxa od Minecrafta. Chociaż tam w Robloxa, jak miałem tak 5 lat, znaczy grałem jeszcze w Minecrafta. Nie mówię, że jest zły, ale no wiecie.
Na co?
I tutaj nasz odcinek się
Karina, jakaś ma już plan na piątek?
nie działa.
Nie wiem, przecież
Nie działa! Ale skam.
Odwal się.
A minkę chociaż mogę wziąć? Też nie. Jestem taki szarobury. Przez to, że nie ma kolorów.
Tak, z tego już potrzebujemy masz więcej. To jak robota.
Red Bat? Co?
Kurde, w życiu nie miałem takiego brania od dziewczyn.
I dokładnie z tego powodu ja nie mam zarostu. Mam wszędzie puste plamy bez zarostu. Kropka. I na tych plamach wyrwałem.
No dobra, kończymy ten odcineczek. Elo!
Ten pomysł z dywalem to normalnie najlepsza rzecz na świecie. Teraz to ja.